Dzień dobry, a właściwie dobry wieczór. Witam Was serdecznie w moim przybytku na strychu, gdzie mam studio nagrań i mogę dla Was śpiewać, nagrywać, również rejestrować klipy. I tak jest dzisiaj. Śpiewam dla Was pieśń Żurawie sama, zupełnie a cappella. Jest to ludowa pieśń kurpiowska, z którą właściwie zżyta jestem od zawsze. Mój tata pokazał mi piękno tej pieśni na początku, zanim jeszcze poszłam do szkoły muzycznej i grałam na skrzypcach. Wyjątkowa melodyka, wyjątkowe prowadzenie frazy, które będę próbowała zbudować na trzy głosy. Zaśpiewam nie tylko sopranem, ale także altem, bo tam są dosyć niskie dźwięki, takie jak G, G dolne. To już jest dosyć nisko dla sopranu. Mam nadzieję, że sobie poradziłam, że Wam się spodoba. Tym razem zupełnie a cappella. Towarzyszymy żurawiom w ich wędrówce. One wprawdzie odleciały, ale czekamy na nie z nową wiosną. Pozdrawiam Was gorąco u schyłku września i zapraszam.